Siema, to znowu ja, Knok. Dzisiaj żegnamy się z 15, a jak widzicie, witamy się z farmingiem 17. I dzisiaj będę wam przedstawiał mój plac ciągników oraz maszyn, które posiadam przez długi czas, które zbierałem. Tu jest pierwszy JCB 3230. Siewnik z kultywatorem za 52 tysiące, ciągnik za 165 tysięcy, tu mały New Holland za 150 tysięcy oraz to już zapomniałem, jak się nazywa, ale to jest chyba do nawozu. To jest, nie wiem, jak to się do końca nazywa. Tu jest tak, silo z nasionami. No tu jest z nasionami, a tu jest tym, z opryskiem. Tu mamy New Hollanda takiego, podstawowymi maszynami to jest to oraz to. I to ma opryskiwać, tu macie chyba nazwę. A tu mamy kultywator, to jest nazwa. Za 25 tysięcy, ciągnik jest standardowy, ten tak samo. I tutaj jeszcze jedna maszyna stoi. Gdzie ty? Waletria warta 100 ileś tysięcy, przyczepa warta 21 tysięcy. Oczywiście na mapę mamy też dwa pociągi oraz mamy jeden kombajn, który ma nazwę no, Case. Więc to chyba tyle maszyn, jakie posiadam. Na start macie oczywiście trzy pola, 15, 14 oraz 12, zależy, na jakiej mapie zaczniecie, bo na Sosnówce macie chyba tylko dwa pola do dyspozycji. Ale nie polecam na Sosnówce grać, bo jeżeli mieliście dodatki w 15, no to mieliście Sosnówkę. I Sosnówka jest przeniesiona na 16, takie info. Polecam tą nową mapę, którą dodali, ponieważ jest bardziej ciekawa i bardziej rozbudowana. Oraz jest takie coś dodanego na mapie, jeżeli będziecie tworzyć nowe pole, będzie widać te pole na mapie. Więc to jest nowy. Oczywiście polecam kupić to, to jest przyczepa do paliwa, bo na farmie nie macie gdzie tankować, więc to lepiej wydać sobie pieniądze na to i mieć już paliwo zapasowe. To mieści tylko 3750, jak pamiętam.
Obywatelki i obywatele, wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada Na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii.
Więc to jest bardzo opłacalne to, chociaż dużo pieniędzy na to poszło.
Obowiązkiem moim jest wziąć za to odpowiedzialność.
No i to chyba tyle, co ja miałem.
Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski.
A, jeszcze tutaj jest tak, mój Jeep oraz to jest dodatek, bo jeżeli kupicie sobie w 17, nie 15, przepraszam, będziecie mieć aktualizowane mody i to jest jeden mod, to jest nowy kultywator, który za tym ma gładziarkę, która gładzi teren za tym, ale to nie kultywatoruje od razu.
Awanturnikom trzeba skrepować ręce. Ogłaszam na obszarze całego kraju stan wojenny.
To jest tylko taki lepszy pług. Ma to rozpiętość, zaraz wam powiem. Jest to tutaj. Jest to ten, ma 4,8 metra, więc to nie jest mało, jak na takie coś. Więc tyle info. Żegnam was i do następnego odcinka. Cześć!